Cześć, dzisiaj poleciałam z makijażem i pojechałam naprawdę na bogato. Mamy tutaj cienie brokatowe, mamy cienie metaliczne, dość mocno podkreśloną dolną powiekę, no i usta też nie są bardzo nudowe, tylko też idą na pierwszy plan. Więc dzisiaj łamiemy wszystkie zasady. To jest taka moja propozycja na Sylwestra. Gdybym szła w tym roku, to bym oczywiście coś takiego na sobie zmalowała. Makijaż jest bardzo prosty w wykonaniu, szybki. Mam tutaj sprawdzone moje kosmetyki oraz ubiegłoroczny prezent od mojego męża. Dostałam taki zestaw cieni z Maca, takich glitterków i pobawiłam się dzisiaj właśnie tym jednym z nich, bo to jest taki najlepszy czas teraz na takie makijaże. To jest makijaż taki sylwestrowy, studniówkowy, karnawałowy, ładna suknia do tego i wyglądasz przeuroczo. Makijaż możesz oczywiście odwzorować, możesz się zainspirować, daj znać, czy Ci się podoba. A teraz zapraszam na drugą część, bardziej praktyczną, taką bardziej tutorialową. Jeśli masz ochotę, to oczywiście zostań ze mną jeszcze dłużej. Nałożyłam sobie na krem bazę z Bobbi Brown. Muszę przyznać, że teraz mi się sprawdza bardzo dobrze, jak moja skóra stała się bardziej sucha. Teraz pasuje mi zmieszać te dwa podkłady, które chcę dzisiaj użyć i ostatnio naprawdę szaleję za tym duetem. To jest Dior i Giorgio Armani. Zrobię miksa 1 do 1. W miarę oczywiście postaram się zrobić taką porcję, żeby nie przesadzić, żeby mi zbyt dużo nie zostało. Już sobie wymieszałam te dwa podkłady. Mam tutaj taką porcję, trochę się tak dość szeroko rozłożyła. I nałożę oczywiście gąbeczką bezpośrednio na buźkę. Podoba mi się wykończenie tych dwóch podkładów razem, bo wygląda bardzo gładko i całkiem przyzwoicie kryje wszystkie moje takie drobne niedoskonałości. Dzisiaj trochę mniej tego podkładu mi poszło, bo jeszcze mam tutaj resztki, więc wytrę sobie od razu, zanim uczepię moją bluzę, a to mi się może przydarzyć w każdej chwili. Teraz pasuje rzucić jakiś korektor, więc rzucę ten co zwykle, odrobinę pod oczy, rozetrę gąbeczką i potem polecimy standardowo oczywiście bronzer, jakiś rozświetlacz kremowy i przypudruję buźkę. Bronzer będzie ze Smashbox, odrobinę rzucę tutaj gdzie zwykle, rozblenduję oczywiście gąbeczką. Szybko, bardzo fajnie się ten podkład brązowy blenduje, bo naprawdę jest kremowy i to, co się mi najbardziej w nim podoba, to jest to, że nie rujnuje już podkładu, bo czasem miałam takie właśnie tego typu kosmetyki, to były, nie wiem, czy zbyt tłuste, czy coś tam było z nimi nie tak, że ten podkład w tym miejscu nie wyglądał tak, jak powinien i trochę to rujnowało i denerwowało. Takie wykończenie, takie babranie się w sumie z tym. A tutaj to, jak widzicie, o parę sekund i jest naprawdę już ten makijaż prawie zrobiony. Bronzer na miejscu i teraz tak z przyzwyczajenia jeszcze oczywiście rozświetlacz, ten z Becca. Bardzo go polubiłam ostatnio, tak kumplujemy, super i naprawdę mam problem z tą pompką, bo zawsze mi się ładuje zbyt duża ilość i potem Szkoda, bo to jest na dwa razy spokojnie taka porcja, ale zauważyłam, że jak się go więcej ładuje na buźkę, to ładniej wygląda. Tak oszczędnie to może zrujnować trochę podkład i tak ciapkowato się rozprowadza. Ja tak wcześniej robiłam i zawsze byłam z niego niezadowolona, bo właśnie w tym miejscu, gdzie już tak, nie wiem, zaczął może zastygać, ja go jeszcze tutaj rozprowadzałam i niestety niezbyt fajnie się to układało. Zawsze to na jednej stronie miało miejsce. Jedna strona ładnie się ułożyła, a druga to była po prostu jakaś porażka. Światło odbija rewelacyjnie, pięknie wygląda. Nie każdy jest jego fanem. Znam jedną osobę, która absolutnie go nie lubi i nie poleca, a ona lubi zupełnie inne konsystencje, bardziej chyba, mi się wydaje, bardziej pudrowe. Mi akurat to nie przeszkadza i często wystarcza, już nie daję nic więcej w formie pudrowej, żeby to podrasować, bo puder, którego używam, to akurat nie jest zbyt matujący i jakoś tak się ten rozświetlacz po prostu nie chowa, nie ginie i to jest też bardzo fajne. Pudru użyję oczywiście standardowego, tego co zawsze, gąbeczka pod oczy i na strefę T, a na resztę oczywiście użyję pędzla. Teraz podkreślę sobie brwi, najpierw je wyczeszę z nadmiaru podkładu, pudru i użyję kredkę, a później odrobinę żelu i wszystko będzie z Benefit. Żel dzisiaj użyję po raz ostatni, bo już tutaj praktycznie go już nic nie ma, więc będzie w projekcie Denko już w niedługim czasie. No na pewno mi się pokończy dużo kosmetyków. I z projektu Zero też już zdenkowałam, można powiedzieć, dwa produkty kolorowe, także idzie mi bardzo szybko. I jeszcze troszeczkę wyczeszę, żeby ta kredka się równo ułożyła w tych miejscach, gdzie jest jej zbyt dużo. To ją wyczeszę. Ładnie się to oczywiście wszystko fajnie ułoży. I teraz odrobina tego żelu też z Benefit, to już jest naprawdę końcóweczka. Świetny ten żel był, naprawdę bardzo go lubiłam i bardzo fajnie się sprawdzał. Bardzo ładnie podkreślam brwi na takich gęstych jak moje, no to jest naprawdę wystarczający kosmetyk, tylko kredkę można użyć w tych miejscach, gdzie tam coś brakuje, jakieś dziury są, a na resztę to oczywiście sam żel. I to oczywiście ląduje już w innym opakowaniu, już nie wraca tutaj do pudełka. Teraz chciałabym użyć bazę na powieki, to będzie ta z Urban Decay, odrobinę rozprowadzę po same brwi, cieniutko, równomiernie, oczywiście niewielką ilość. I pierwszy cień, który chciałabym użyć, to będzie ten z Clarins, taki bardzo ładny, delikatny. Kiedyś bardzo namiętnie go używałam, ale potem jak wrzuciłam wszystko do jednego pudełka, to niestety zapomniałam. I takim pędzelkiem płaskim, dość puchatym napakuję go w tą bazę. On nie jest taki bardzo neutralny, on jest u mnie, jak widzicie, troszeczkę widoczny, więc podjadę z nim tak powyżej tutaj załamania. Rozblenduję go, a tam wyżej rzucę odrobinę pudru, żeby zebrać lepkość tylko tej bazy, którą nałożyłam wcześniej. I niestety mi ucięło kawałek filmu, nie wiem dlaczego, wyłączył się mi aparat. I zaczęłam już nakładać cienie z Maka, ten taki pojedynczy, piękny, taki dość ciepły brąz, lekko z taką nutą miedzi. I będę go pakować w załamanie, będę go pakować też na ruchomą powiekę od połowy do zewnętrznego kącika, żeby tutaj przyciemnić troszeczkę i będę go tutaj blendować, rozcierać, żeby wszystko miało ręce i nogi, żeby to ładnie wyglądało. No prawie wszystko wygląda tak, jakbym chciała. Jeszcze chwilę przeblenduję tutaj na granicy tego cienia, żeby było ładne przejście, żeby nie było zbyt grubo. Już nie będę więcej dokładać na górną powiekę. I wezmę sobie też jeszcze inny pędzelek, taki bardziej kulkowy, mniejszy. Taki, o, na przykład ten, i nałożę ten cień też na dolną powiekę, bo to będzie taki główny cień, który bym się chciała dzisiaj pobawić. I zacznę oczywiście od zewnętrznej części do tak mniej więcej połowy nałożę ten cień. Jest fajnie napigmentowany, więc wiele go nie trzeba, nie osypuje się. Jest naprawdę jakościowo bardzo dobry. Myślę, że tak wystarczy. I teraz na drugą stronę też odrobinę, od razu rozblenduję. Teraz chciałabym nałożyć ten cień z Han, który jest naprawdę przepiękny, bardzo się mi podoba. To jest taki duochrom, ładnie odbija światło. Najpierw nałożę sobie odrobinę tego glitter primer na wewnętrzną część powieki, żeby się ładnie błyszczało. Mam nadzieję, że będzie się odróżniał. Tutaj będzie przepięknie się komponował z tym brązem. I drugim pędzelkiem nałożę ten cień tak dość obficie. Postaram się go tutaj nałożyć. No, pięknie wygląda. Bardzo fajne te cienie są. Piękna tafla koloru się stworzyła. Bardzo mi się podoba ten efekt. Ja go wcześniej nakładałam bardziej albo na sucho, albo na korektor i to nie był jeszcze ten efekt. A tutaj z tym primerem to jest naprawdę na wypasie. Tak myślę, że też warto poczekać parę sekund, aby ten primer zrobił się bardziej lepki. Nie tak na świeżo pakować, to wtedy ten efekt jest jeszcze mocniejszy, jeszcze lepiej łapie pigment i szybciej się buduje. No popatrzcie, po prostu poezja. Tutaj postaram się też tak ładnie go rozblendować na granicy, żeby nie było takiej ostrej linii. Ale kolor jest przepiękny. I tak stwierdziłam, że jeszcze można tutaj dorzucić tego blasku, tego brokatowego wykończenia. I znalazłam w mojej skrzyneczce taki brokat z Maka, który wygląda w taki sposób. Przepięknie się mieni i tak myślałam, żeby dorzucić i podrasować troszeczkę ten makijaż i nałożę go właśnie w tą część zewnętrzną i też użyję oczywiście tego primera, bo to jest chyba najlepsza baza do tego typu cieni. I oczywiście procedura ta sama. Najpierw nałożę bazę, poczekam parę sekund, aż zacznie być taka bardziej lepka I też tym pędzelkiem nałożę ten przepiękny brokacik. Staram się oczywiście nałożyć taką odpowiednią ilość, żeby nie było zbyt mało i żeby nie było zbyt dużo, bo jak nałożę zbyt dużo, to oczywiście może się mi tutaj cień pod spodem rozpuścić i będzie bałagan. I teraz nałożę też tym drugim pędzelkiem odrobinę tego brokatu. Pięknie się klei, naprawdę. Przecudownie wygląda na wypasie. Nałożę też oczywiście tutaj na środek, żeby połączyć te dwa kolory, żeby nie było to takie bardzo ostre przejście. Bardzo mocno się osypuje, więc tutaj powinnam pójść troszeczkę w innej kolejności. Najpierw zrobić makijaż oka, a później skupić się na twarzy. No ale dobra, już mamy nauczkę na następny raz. No mniej więcej jest tak, jakbym chciała. I teraz jeszcze na linię wodną rzucę czarną kredkę. Tak niezbyt dużo, postaram się też ładnie rozetrzeć, żeby nie była to taka zwykła czarna kreska, tylko żeby ją ładnie wblendować w ten brązowy kolor, który wcześniej nałożyłam. I teraz oczywiście tusz do rzęs jeszcze by się przydał. Tak stwierdziłam, że jeszcze odrobinę tego brązu dorzucę w załamanie, żeby troszeczkę tutaj pogłębić, o, tutaj w tym miejscu ten kolor, bo się troszeczkę moim zdaniem taki blady zrobił, więc podjedziemy z odrobiną. Przydałyby się oczywiście sztuczne rzęsy, ale nie lubię, nie noszę, nie bawię się w to, ale jakby były, to na pewno to oko byłoby takie na wypasie. Teraz odrobina bronzera, jeszcze na policzki. Jakiś skośny pędzel sobie tutaj znajdę. I podrasujemy troszeczkę, bo oko jest dość ciemne, więc można grubiej nałożyć tego bronzera. Może grubiej, tak mocniej, albo taki bardziej chłodny nawet, bo się będzie lepiej odznaczał. I jeszcze na usta rzucę pomadkę tą z Diora, która ma taki dość ładny, różowy, troszeczkę ciemniejszy kolor. Z pomadką buzia wygląda bardzo spójnie. No i oczywiście na koniec spray, ten z Urban Decay, który bardzo lubię. Muszę przyznać, że to jest jeden z moich ulubionych, z moich dwóch ulubionych. Trzy pompki, nie więcej, naprawdę więcej nie potrzeba, bo jak damy zbyt dużo, to też nie działa to na plus. No i makijaż jest gotowy. Myślę, że jest bardzo prosty, mało cieni, trochę błysku i mocniej dół oka podkreślony i to chyba wystarczy. Nie daję więcej rozświetlacza, bo ten akurat mi wydaje się, że wystarcza i nie trzeba go tutaj dokładać. Także dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się na pewno w następnym filmiku. Pa!